Jesteśmy na kongresie poświęconym ochronie ludności cywilnej w sytuacji zagrożenia. Co Maskpol oferuje właśnie w takich sytuacjach? Jakie macie produkty na, na tego rodzaju zagrożenia?
Jako firma Maskpol wychodzimy naprzeciw właśnie tym oczekiwaniom i wypuściliśmy w sumie, można powiedzieć, dwa nowe produkty, które dedykujemy dla obywateli naszych. Jednym z tych produktów jest hełm kuloodporny, który każdy z obywateli na dzień dzisiejszy może kupić go bez koncesji. Hełm ma tam swoją premierę właśnie tutaj, pokazujemy go i za niedługo będzie dostępny w dystrybucji, żeby każdy sobie mógł go zakupić. Hełm, jak sama nazwa wskazuje, chroni, jest odłamkoodporny i chroni każdego użytkownika przed odłamkami, ale też przed nabojem dziewięć milimetrów.
Drugi produkt dotyczy zagrożenia chemicznego, z tego co się orientuję.
Dokładnie tak. Drugim produktem jest filtropochłaniacz, który pokazywaliśmy na targach M S P O w zeszłym roku. Jest to filtropochłaniacz, który praktycznie chroni nas przed wszystkimi zarówno gazami bojowymi, kwasami, jak i pełną ochroną C B R N.
Jakie jeszcze są wasze flagowe produkty?
E, Oczywiście jako firma e, jesteśmy producentem wszelakiego sprzętu do ochrony chemicznej, funkcjonariusza, balistycznej, jak i oporządzenia, który jest używany w wszystkich służbach w naszym kraju.
Wspomniał pan, że wy jesteście jedynym producentem takiego hełmu dla cywilów.
Na dzień dzisiejszy jesteśmy jedynym producentem w Polsce, który wypuścił tego typu hełm do zakupu dla obywatela cywilnego, bez koncesji.
Wszyscy w Polsce obserwują, co dzieje się na Ukrainie. Też na kanwie tych no, straszliwych, brutalnych wydarzeń rosyjskiej inwazji wrócił temat właśnie obrony cywilnej. Jak pan w praktyce widzi właśnie zastosowanie też waszych produktów, tego rodzaju hełmy pomagają przy ewakuacji, wszelkie pochłaniacze, jeżeli chodzi o te zagrożenia chemiczne, jak to w praktyce wygląda?
Dokładnie tak jak pan wspomniał, wychodzimy naprzeciw tym oczekiwaniom i dzięki temu mamy możliwość produkcji tego typu rzeczy jak hełm i ten filtr pochłaniacz, gdzie dedykujemy je właśnie do takich organizacji jak obrona cywilna, jakieś organizacje strzeleckie, obrony zakładowe lub wszelakiego typu instytucje, które mają możliwość wykorzystywania tego typu produktów do swojej ochrony i ochrony cywilnej podczas jakiegokolwiek zagrożenia.
Zmieniły się też przepisy. Do tej pory raczej hełmy wydawały się, że nie są dostępne dla cywilów. Tymczasem wasz jest.
Tak, bo ustawa na to pozwala, gdzie mamy możliwość wyprodukowania hełmu, który daje ochronę przed odłamkami i ochronę przed pociskiem dziewięć milimetrów. Na to ustawa nam pozwala, dlatego powstał tego typu wyrób.
Jeszcze chciałem zapytać, jak pan ocenia ogólnie tego rodzaju właśnie konferencje, kongresy, jakie też wy wnioski wyciągacie z tego rodzaju spotkań?
No jak najbardziej tego typu konwenty, spotkania są potrzebne w dzisiejszych czasach, bo pokazują nam to, co dzieje się między innymi za granicą i na co możemy się w odpowiedni sposób przygotować.
Chciałem dopytać jeszcze o funkcjonalność tego hełmu, który prezentujecie.
Hełm L H O zero dwa, który prezentujemy tutaj na konwencie, jest hełmem, który został wyposażony w szyny typu R I S, gdzie daje to możliwość użytkowniku zamontowania na przykład latarki z standardowym montażem, który jest nawet używany przy montażu latarki do broni. Czyli jest to na tyle kompatybilne, że użytkownik może sobie w każdej chwili to zamienić w razie potrzeby, zamontowania na przykład jakiegoś znacznika w akcjach poszukiwawczych na gruzowisku, żeby było widać, gdzie ten dany człowiek jest. Standardowo więźba jest wykorzystywana taka jak we wszystkich rodzajach naszych hełmach, plus na poduszce potylicznej została zamontowana, zamontowana regulacja B O A, która daje możliwość użytkownikowi pewnego dopasowania do jego kształtu głowy. Oczywiście hełm jest sprzedawany, będzie sprzedawany w różnych rozmiarach, żeby użytkownik dopasował go jak najbardziej do swojej potrzeby.